Pozdrawiam Waszą wielkość, innowatorki. Witam Was w kolejnym odczycie. Dzisiaj będziemy czytać graf generatorki 1-3 z prawoskrętnym krzyżem praw. Powiem Wam, że jestem mega podekscytowana na ten odczyt, ale najpierw odczytam formularz, żeby właśnie nadać kontekst. Z jakim wyzwaniem do mnie przychodzisz? Zdarza się, że słucham mojego sakralu, odpowiadam na zaproszenie, zaczynam działać i wszystko mi opada. Tak jakby się okazywało, że tylko mi się wydawało. Na przykład przez pewien czas szukałam nowej drogi zawodowej i pojawiły się witraże. Poczułam, to jest to, dawaj. Byłam na 2 warsztatach stworzenia witraży. Dalej mnie trzymało, więc kupiłam sprzęt. Zaczęłam robić i zdechło. Nie czuję nic. Ani ekscytacji, ani strachu, ani niechęci, totalnie nic. Czego jesteś najbardziej ciekawa? Intryguje mnie temat karmy i powołania, takiego z poziomu duszy. Czy jest jeszcze coś, o czym powinnam wiedzieć? Masz moc, kobieto. <laughs> Bardzo dziękuję. <laughs> Jestem zaszczycona, że mogę zrobić Ci ten odczyt, bo jestem przekonana, że rozwieję Twoje wątpliwości, jak działa Twoja mechanika i dlaczego Ty właśnie czujesz, że wszystko Ci opada. <laughs> Ja Ci to wszystko wytłumaczę. No więc tutaj jest graf tej innowatorki. Jedziemy z odczytem. To, co pierwsze zwróciło moją uwagę, to jest kanał 63. 63. <clears throat> To jest kanał mutacji. To jest połączenie dwóch energii. Energii trudności na początku, to jest brama trzecia, i ograniczeń. I teraz, żeby jeszcze było ciekawiej, ta innowatorka ma bramę 60 zdefiniowaną 3 razy po stronie podświadomości, nieświadomości. Ona nie jest świadoma tej energii, a ta energia jest bardzo ważna. To są przeciwności, to jest akceptacja dla przeciwności, bo jest w nieświadomym słońcu, brama 60.3 i brama 60.2 w Saturnie i w węźle północnym, czyli ona zmierza w tamtym kierunku.
No i teraz cały ten kanał jest elementem jej misji, bo w świadomym słońcu ma trójkę, 60 w nieświadomym, więc ten kanał jest jej motywem życiowym. Jakby nie było, to jest najważniejsza energia. I co ciekawsze, to jest energia formatu albo formująca, która też ma wpływ na cały graf, więc ona jest turbo ważna, żeby się nad nią zatrzymać. Jak wygląda działanie tej energii? Ona pulsuje. To nie jest energia, która płynie stałym prądem, tylko to jest puls. Wypuszczana jest energia z centrum podstawy do sakrala, sakral odpowiada i jest jakby ograniczona ilość tej energii do wykorzystania w danym momencie. To nie jest generator, który po prostu ma taki klasyczny dostęp do energii w sposób ciągły, o, powiedziałabym, tylko trzeba nauczyć się tej mechaniki pulsu. Jest puls, uwolniona jest energia, przerwa. I wtedy właśnie ci wszystko opada. W tej przerwie ci wszystko opada. Wypuszczana jest energia, jest sakralny tak, zaczynasz działać, energia się kończy i wszystko ci opada. To jest dokładnie to, co ty doświadczasz. No i teraz, co jest istotne, <clears throat> bo Ra mówił, że my nie mamy wyboru. No i my nie mamy wyboru w tym, że ty masz taki design, taką masz mechanikę, że twoja energia ci pulsuje. Ona może trochę przypominać manifestorskie fale energii. Możesz mieć takie odczucie, no ale nadal jesteś generatorem, który odpowiada. Więc to, co jest bardzo ważne, to to, żebyś ty zmieniła perspektywę po pierwsze na ograniczenia, dlatego że w ograniczeniach w twoim życiu są szanse i możliwości. A mówię o tym z mega przekonaniem, dlatego że ty masz perspektywę możliwości, <clears throat> a za tym jest akceptacja. Zobacz, jak to się wszystko łączy. Możliwości to linia druga, projektowanie jakby na zewnątrz, a akceptacja to linia szósta, która po prostu jest w ogóle ponad heksagramem i obserwuje z góry to całe życie, nie?
Więc magia Twoja dzieje się właśnie między tymi pulsami. Mutacja zachodzi właśnie między tymi pulsami energii. Czyli co się takiego wydarza z Tobą, kiedy energia Ci opada? Czy tam się wkradają wątpliwości? Czy tam się wkrada not self? Czy Ty sobie tam pozwalasz na odpoczynek, na refleksję? Dlatego, że Twoim drugim kanałem, jaki masz, to jest kanał 13-33. A to jest kanał świadka. To jest kanał kogoś, kto obserwuje świat zewnętrzny, wyciąga wnioski, a potem zamienia to na historię. To jest też taki kanał, bo to jest kanał liderski, kanał przywódczy i tutaj to przywództwo opiera się o słuchanie historii innych i potem opowiadanie jej w formie morału, ale też istotnym elementem właśnie tego kanału jest to, że Ty potrzebujesz się wycofać, żeby zintegrować to, co zaobserwowałaś, to, co sama doświadczyłaś, to, co się nauczyłaś. Więc Twoje życie to jest dosłownie fala działania i bycie w zatrzymaniu. Fala działania i bycie w zatrzymaniu. Kiedy jesteś w zatrzymaniu, jest refleksja. I myślę sobie, że właśnie w tych momentach zatrzymania Ty pozwalasz sobie za bardzo na to, żeby wątpliwości i not self z głowy i ajny sprawiały, że Ty zaczynasz wątpić w siebie, nazywać swój sposób działania słomianym zapałem, bo prawda też jest taka, że sakral często zmienia zdanie. Więc ja też kiedyś zrobiłam taki post, że każda Twoja próba, każdy Twój test przybliża Ciebie do odnalezienia Twojej pasji. I tutaj podzielę się z Tobą moim doświadczeniem. Ja mam akurat kanał 52.9, więc tam jest w ogóle, to jest odwrotność, tam jest fokus i jak już znajdę pasję, to już jadę po prostu do celu, jestem sfokusowana, jestem zdeterminowana i nie porzucam tego. Natomiast u Ciebie to będzie wyglądać tak. Jeżeli nie masz jeszcze pasji jako generator, To masz trójkę w profilu, więc poprzez próby i błędy poszukujesz jej. Uwalnia się energia, jest puls, wyrzut do sakrala, jest odpowiedź na tak, zaczynasz coś robić. To jest jednak nie to, jest energia off, wyłączona. Jest refleksja. Co mi się w tym podobało, dlaczego ja w ogóle się za to zabrałam, co mnie przyciągnęło i w ten sposób budujesz doświadczenie i dowiadujesz się o sobie, bo egzystencjonalnym pytaniem generatora jest, kim jestem. Dowiadujesz się o sobie tego, co ty lubisz, co ci się nie podobało, więc kolejna mutacja już będzie właśnie przybliżała ciebie do odkrycia, co jest twoją pasją. Więc każda taka potencjalnie nieudana próba przybliża cię do odnalezienia tego, z czym zostaniesz. Natomiast to, z czym zostaniesz, nadal nie będzie wyglądało jako ciągły rozwój, jako linearny rozwój, tylko to będzie puls. To będzie oparte o energię pulsu. Będzie wyrzut energii, mam dzisiaj ochotę robić, koniec, już nie ma tej energii, rest. Znowu wyrzut energii, znowu się czymś zajmuję, na przykład przez tydzień, znowu jest wycofanie, przerwa. To nie jest właśnie taki design, jak ja mam, że ja mogę po prostu codziennie o human design wchłaniać materiał, robić odczyty, chociaż też ja mam moja falowość opiera się o falę emocji, więc jak ja jestem w melancholii, to ja nie jestem w stanie zrobić nic, ale to jest zupełnie inny rodzaj fali. To się zdarza kilka razy w miesiącu, a ja tak to przez cały miesiąc, bez kilku dni po prostu idę do przodu i działam w mojej pasji. U Ciebie to jest raczej, tak zakładam, ale Ty musisz ten puls sama odkryć. <clears throat> Tydzień działam, tydzień przerwa. Tydzień działam, tydzień przerwa. Albo 3 dni działam, 2 dni przerwy. 3 dni działam, 2 dni przerwy. Zaobserwuj sobie Twoje pulsy, bo one dominują to, jak działa Twój pojazd. I nie masz tu, <laughs> nie masz wyboru. Potrzebujesz sobie zmasterować Twoją pulsacyjną energię z podstawy. No i teraz jeszcze o tych ograniczeniach. To jest turbo ważne, żebyś zmieniła perspektywę na ograniczenia, bo według Twojego designu to w ograniczeniach jest właśnie ta zmiana, ten rozwój, Twoje szanse. Czyli wbrew pozorom tam, gdzie inni widzą ścianę i przeszkodę, Ty tam odnajdziesz właśnie katapultę, która przerzuci Cię do innej rzeczywistości. No i to się łączy właśnie z z Twoją perspektywą, z tym, co Ty widzisz i z tą najważniejszą energią, która jest elementem, czyli energia 63, która jest elementem Twojej misji. Twoja misja, ta karma, Ty to nazwałaś karmą, ja jakoś nie lubię słowa karma, to jest po prostu ta energia, którą Ty niesiesz w tym wcieleniu. To jest właśnie bycie agentem transformacji poprzez mutację, pulsacyjną mutację, więc to jest o... Bo ten krzyż nazywa się krzyżem praw, więc wszelkie zasady, regulacje, prawa natury, prawa w społeczeństwie, w ogóle kodeks Hammurabiego, <laughs> jakieś takie tego typu historie między innymi. A to jest emanacja Twojej misji i tutaj jest właśnie udoskonalanie w społeczeństwie ich praw, ale to nie oznacza, że Ty musisz być prawniczką. Nie, nie. Ale tu chodzi o te prawa wszechświata. No i na przykład moja mentorka ma ten krzyż. Nie jestem pewna, czy dokładnie w tej konfiguracji jak Ty. No w każdym razie ona się zajmuje prawami wszechświata. Jak działa wszechświat, jaka jest instrukcja obsługi wszechświata. Więc nie musisz tego interpretować w ten sposób, że ty teraz musisz tu gdzieś w sądzie pracować. Nie, wcale nie, niekoniecznie. Natomiast tutaj jest dużo innowacji. Zresztą linia trzecia w profilu też mówi o innowacji, o próbach i błędach i o odkrywaniu nowych rzeczy. Innowacje poprzez koncepty, standardy, pomysły, idee. I jest właśnie ta duża potrzeba uziemienia. Kiedy ty wprowadzasz innowację, a to uziemienie to jest właśnie ten moment przerwy między pulsami. Ra napisał w jednej ze swoich książek, z której czerpię wiedzę, że z tym kanałem jest właśnie trochę tak, jak Miles Davis mówił o nutach, że magia dzieje się między nutami. No bo, prawda, na pięciolinii nuty są w konkretnych odległościach. Nie są połączone ze sobą, tylko są odległości między nutami. I to można też właśnie tutaj przywołać jako przykład, jak działa ta twoja energia. Miałam też taką klientkę z kanałem 60-3 i właśnie ona sama mówiła, ona była świadoma tego, że ludzie mówią, że jest świat, jest życie i świat przed poznaniem jej i po poznaniu jej. <laughs> Że bardzo dużo się w życiu ludzi zmienia, kiedy oni obcują z nią.
No i dokładnie to takie jest, że ty jesteś sama w sobie transformacją. Sama twoja obecność wnosi transformację i mutację poprzez puls. Powiedziałam Ci, że właśnie masz perspektywę możliwości i za tym jest akceptacja. Natomiast, żeby dojść do tej transformacji, żeby mieć tą perspektywę możliwości, a nie utykać w prawdopodobieństwie, bo Ty nie masz się skupiać na tym, co jest prawdopodobne, co wydaje Ci się możliwe. Ty masz właśnie patrzeć ponad to, masz z ciekawością podchodzić, a co tu jeszcze może się wydarzyć, do czego mnie ciekawego, intrygującego ten mój eksperyment z trudnościami zaprowadzi. To jest bardzo alchemiczna energia, no ale żeby dojść do tej perspektywy, ty potrzebujesz odżywiać się w zgodzie z Human Design i być we właściwym środowisku. Od tego się zaczyna. No i teraz ty masz trawienie aktywne, spokojne, takie jak ja. Więc to jest o regularnym odżywianiu się. Jedz regularnie. Tak jak twoje ciało woła jedzenia. Czyli może to być 2 razy dziennie, może to być raz dziennie. Ja to w wielu odczytach to mówię, ale to jest po prostu pierwszy krok. Dlatego uważam, że jak ktoś przychodzi do mnie na odczyt na YouTube, to jest właśnie początek jego zmiany. No więc zacznij jeść w zgodzie z HD, proszę. <laughs> W spokojnych warunkach, czyli po prostu usiądź na pupie, zjedz w spokoju i zobaczysz, jak zacznie się transformować twoje życie. Wtedy uaktywnia ci się twój najmocniejszy zmysł, to jest zmysł smaku, czyli ty oddychasz dosłownie ustami, ty próbkujesz świat ustami i poprzez właśnie takie hausty powietrza i wzięcie głębokiego oddechu przez usta, ty jesteś w stanie lepiej się z tym sakralem połączyć. Czyli bierz sobie głębokie oddechy wtedy, kiedy masz do podjęcia wybór, decyzję. To czy to, chcę to zrobić czy nie. Poszedł puls energii, mam na to energię, mam zasób, żeby to zrobić. I właśnie to okej, przed podjęciem decyzji weź taki oddech ustami i zobacz, czy ta klarowność się pojawi. Twoje środowisko to doliny, więc dotlenianie się, znowu ten oddech jest bardzo ważny. Dolina to jest osoba, która powinna, to jest nie jest moje ulubione słowo, ale <laughs> jest zaprojektowana, żeby przebywać w dolinach. Ona ma potrzebę dużej ilości tlenu.
Więc bycie na parterze, bycie blisko ziemi, uziemianie się znowu. I jakości akustyczne, czyli właśnie to jest o takiej byciu właśnie w takiej niecce albo tam, gdzie są dwie ściany, to są wąskie uliczki na przykład, albo amfiteatry. Wszystko, co ma taki kształt, gdzie akustyka może się od ścian odbijać, jest wspierające i można obserwować ruch. No i ty jesteś obserwatorem, czyli ciebie ma relaksować twoja dolina. Ty masz być zrelaksowana w dolinie, więc te miejsca, które napawają cię relaksem, będą sprawiały, że też ci się będzie twoja perspektywa poszerzała na te możliwości. Bierzesz oddech w tej dolinie. <sighs> Jakie widzę tu możliwości. I potem za tym jest ten puls. Okej, dobra, to chcę zrobić. Tak wygląda twoja mechanika. Myślę, że bardzo wiele Ci tu wyjaśniłam z tego, jak działa Twój pojazd. No i znowu jaram się tym, jak każdy z Was jest unikatowy i to po prostu tu widać. No, nie powiem innej osobie z innym designem, żeby brała takie wdechy <laughs> przed podjęciem decyzji. No chyba, że też ma właśnie smak jako najmocniejszy zmysł, ale no właśnie, dostrzeżcie to proszę w tych odczytach, jak jesteście różni, jak inaczej wasze pojazdy funkcjonują, jak innej opieki wymagają. Bardzo dobrze się bawiłam przy tym odczycie, mam nadzieję, że Ty też. Koniecznie daj mi znać właśnie, jak się masz. A Wy, jeżeli macie ochotę też na taki odczyt, zostawiam Wam link w opisie. Dzisiaj dodałam do sklepu <laughs> nową porcję tych odczytów na YouTube, także zapraszam Was do kontaktu. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia.